Co jeść, by zostać mistrzem? Na to pytanie szukali odpowiedzi młodzi koszykarze z Klubu Sportowego Sudety. Z pomocą pospieszyli im Centrum Rehabilitacyjne Osteocyt i Karkonoska Akademia Nauk Stosowanych.
Przygotowaliśmy dla nich moc zagadnień naukowych, zarówno od strony praktycznej, jak i teoretycznej, jak zbilansować właściwie posiłek, dietę dla młodego sportowca.
Młodzi sportowcy, młodzi koszykarze mogli nie tylko posłuchać wykładów, ale przede wszystkim mieli okazję wziąć udział w ciekawych warsztatach, zbadać masę swojego ciała, posłuchać ekspertów.
Był to także sprawdzian dla studentów dietetyki, którzy chętnie dzielili się swoją wiedzą.
Na studiach uczymy się tej teorii, a dzięki temu właśnie takim osiągnięciom, takim wydarzeniom możemy pogłębiać tą praktykę i dzielić się z innymi.
Wszyscy wiemy, że dla młodego człowieka, szczególnie sportowca, ważne są sen, odżywianie, nawadnianie i odpowiednia regeneracja. Jednak w praktyce bywa z tym różnie. To było bardzo pouczające spotkanie, podkreślali młodzi koszykarze.
Muszę się bardzo dobrze nawadniać, muszę spożywać dużo węglowodanów oraz białka.
Można sobie zrobić drzemkę i to nie znaczy, że jest się leniuchem, tylko to jest dobrze.
Nie tylko jest sama gra w kosza ważna, tylko też jedzenie i tak jak się odżywiamy.
To wpływa na jakość waszej gry?
Definitywnie tak, ponieważ to poprawia wyniki ogólnie biegu i wytrzymałości.
Będziesz stosował zdobytą wiedzę?
Oczywiście, że tak.
A dlaczego?
Żeby być lepszym sportowcem, lepsze wyniki osiągać i żebyśmy byli całą lepszą drużyną.
Trener personalny przygotował dla sportowców szereg praktycznych rad.
Metody roztrenowania, rolowania, prysznice tak kontrastowe, tak, które były przedstawione.
To jest świetna, świetna płaszczyzna do współpracy i myślę, że miasto zawsze będzie przyświecało i pomagało, wspierało takie inicjatywy.
Uczelnia, jak i Centrum Rehabilitacji zapowiedzieli, że tego typu spotkań będzie więcej, także dla reprezentantów innych dyscyplin sportowych.